W tej lekcji pokażę Ci parę szybkich sztuczek, które pomogą Ci projektować lepsze przyciski pod względem użyteczności oraz wyglądu. I pierwszym, pierwszą wskazówką są odstępy po bokach i z góry, z dołu. Bardzo wiele osób ma z tym problem, a tak naprawdę wielkość tutaj tych odstępów zależy od zastosowanego fontu w etykiecie. W ustaleniu wielkości bocznych i górnych, dolnych krawędzi może pomóc Ci taka sztuczka. Utwórz dużą literę W. Oczywiście musisz zastosować krój, który tutaj wybrałeś w etykiecie, wielkość i rodzaj fontu, tak? Tworzysz literę W pisaną z dużej i tym sposobem otrzymałeś obszar odstępu z góry i z dołu. Obracasz tą literę, tak jak w tym wypadku, i masz odstęp u góry i na dole. Jeśli natomiast chodzi o boczne odstępy, to zastosuj podwojenie litery W, tak jak tutaj, i tym sposobem otrzymasz dobrze wyglądający przycisk. Kolejna porada to dwa przyciski obok siebie. Jeśli musisz umieścić dwa przyciski obok siebie, to przede wszystkim pokaż, który z nich jest ważniejszy. Dobrą praktyką jest, by ten mniej ważny przycisk był w formie ducha, czyli posiadał obrys, lub też możesz jeszcze bardziej go jakby zniwelować po prostu za pomocą przycisku tekstowego. Kolejna porada to kolory. Niektóre kolory bardzo mocno kojarzą się z daną funkcją, do tego stopnia, że ich zmiana może wprowadzić małe zamieszanie w Twoim interfejsie. Na przykład zielony przycisk usuń spowoduje, tak jak mówię, zamieszanie, podobnie jak czerwony przycisk zapisz. Są to kolory w tym wypadku zupełnie niepasujące do tego, co tutaj mamy, do tej funkcji. I kolejna porada to przycisk anuluj. Dobrą praktyką jest zneutralizować przycisk anuluj. Najprościej zrobisz to stosując kontrast kolorów. Tak jak w tym wypadku mamy przycisk anuluj i tak naprawdę nie wiadomo, który z tych przycisków jest tutaj ważniejszy. Jeśli go zneutralizujesz, tworząc go w formie ducha, czyli w formie obramowania, to oczywiście uzyskasz kontrast. Ale nie stosuj kolorowego obrysu, wybierz po prostu szarości. Kolejna porada.
Sprecyzuj etykietę. Słowo na przycisku powinno opisywać działanie lub wynik wezwania do działania, czyli co się stanie po kliknięciu w ten przycisk. Nazywanie przycisku OK y, lub anuluj, czy też potwierdź y, nie pomaga zbytnio użytkownikowi w żaden sposób, nic mu nie mówi, co się stanie, tak? Tym sposobem zmuszasz go do przeczytania całego okna dialogowego, by odnaleźć sens, co się stanie, gdy kliknie w przycisk. Jeśli zastąpisz te ogólne etykiety, na przykład zamiast OK zastosujesz tutaj zamówienie, czy też zapisz do newslettera i tak dalej, i tak dalej, to będzie to o wiele lepsze, tak? Użytkownik będzie wiedział, co się stanie, gdy kliknie w przycisk potwierdzający. Kolejna porada to przycisk wezwania do działania i czerwony kolor. Wiele się mówi, by w przyciskach do działania stosować czerwony kolor, jednak nie zawsze jest to dobrą praktyką. Dobrze, by w Twoim projekcie kolor czerwony miał ostrzegawczą, ostrzegawczą funkcję, na przykład był zarezerwowany dla komunikatów ostrzegawczych oraz dla przycisków destrukcyjnych, czyli przycisków usuń, wymaż, skasuj i tak dalej. Dlatego też nie stosuj czerwonego koloru lub stosuj odmiany tego czerwonego, jakiś ciemnopomarańczowy, jasnopomarańczowy i tak dalej, i tak dalej, w przyciskach wezwania do działania. Mamy tu pierwszy przypadek, gdzie przycisk wezwania do działania jest czerwony, tak, kup teraz, i również przycisk destrukcyjny jest czerwony, usuń produkty. Jest to bardzo mylące i o wiele lepiej zastosować inny kolor. Na pewno w swojej palecie barw użytej w projekcie znajdziesz kolor kontrastowy, który o wiele lepiej nada się do przycisku wezwania do działania niż właśnie czerwony. I gdy mamy tutaj ten pierwszy przypadek, że zarówno przycisk czerwony jest tutaj przyciskiem destrukcyjnym, jak i przyciskiem wezwania do działania, to dla użytkownika jest to troszkę mylące, niepokojące, tak więc polecam drugi wariant. I to tyle, jeśli chodzi o takie szybkie sztuczki, a ja zapraszam do następnego tutoriala.